Cześć. Jeszcze jeden akcent w sprawie pana Jacka Pulikowskiego. Jeżeli nie wiecie, o co w tej sprawie chodzi, to zachęcam Was do obejrzenia mojego ostatniego filmu, który podlinkuję w opisie pod tym filmem. W tym filmie starałem się wykazać, że różne media, dziennikarze, influencerzy, youtuberzy zmanipulowały wypowiedź pana Jacka Pulikowskiego, wpisując tę wypowiedź w tak zwaną kulturę gwałtu. A dziś opublikuję oświadczenie pana Jacka Pulikowskiego, które to oświadczenie pan Pulikowski wysłał do redakcji zarówno Więzi, jak i redakcji Deonu, a którego treść i istnienie tego oświadczenia zostało przemilczane przez obie te redakcje. Przypomnę sekwencję wydarzeń, bo ona jest tutaj bardzo ważna. Najpierw na Instagramie Drużyny B pani Natalii Białobrzeskiej pojawia się zmanipulowane, pocięte nagranie z konferencji pana Pulikowskiego. Na czym ta manipulacja polegała, powiedziałem o tym w ostatnim filmie. A potem różne media, m.in. WIĘŹ piórem pani Ewy Buczek i DEON piórem pani Dominiki Frydrych wpisują tę właśnie wypowiedź w kulturę gwałtu, de facto opierając się tylko na tym krótkim, zmanipulowanym filmie. Trzeba przyznać jednocześnie, że obie panie dodają nieco z konferencji oryginalnej pana Jacka Pulikowskiego, jednak główny sens odnosi się właśnie do tylko tego fragmentu udostępnionego na profilu Drużyny B. I teraz uwaga, tekst Więzi ukazuje się 30 listopada, tekst Dominiki Frydrych 2 grudnia. 7 grudnia, więc w poniedziałek, w trakcie montowania mojego filmu, który nagrałem w niedzielę, dostałem informację, że pan Jacek Pulikowski wysłał 4 grudnia, a więc kilka dni po publikacji obu tekstów, zarówno w Więzi, jak i Deonie, oświadczenie w sprawie ataku na jego osobę. Oświadczenie to w swej treści zwraca się bezpośrednio zarówno do redakcji Więzi, jak i redakcji Deonu. Zostało wysłane na oficjalne adresy tych redakcji. Do teraz, czyli do 9 grudnia, do momentu przynajmniej jak to nagrywałem, zarówno na stronie Deonu, jak i stronie Więzi, po pierwsze, nie zostało opublikowane to oświadczenie, które za chwilę Państwu przedstawię. Nie pojawił się żaden materiał polemiczny wskazujący na istnienie tego oświadczenia, przywołujący argumenty pana Pulikowskiego, ani wreszcie nie pojawił się żaden materiał prostujący po moim skromnym filmie, ani nie zareagowano na liczne komentarze pod artykułem pani Dominiki Frydrych, komentarze, które wy wysyłaliście pod postami Deonu, ani także w maile, które wysyłaliście, bo informowaliście mnie, że wysyłaliście takie maile, ani nawet po, uwaga, przeprosinach ojca jezuity Piórkowskiego, którego wspominałem w ostatnim filmie, w którym to ojciec Piórkowski na swoim Facebooku przeprosił za opaczne zrozumienie wypowiedzi pana Pulikowskiego, które to przeprosiny do dziś nie zostały opublikowane na stronie deon.pl, w przeciwieństwie do wcześniejszego wpisu ojca Piórkowskiego, w którym właśnie formułował te zarzuty na podstawie tych zmanipulowanych treści, za które zresztą przeprosił. Przypominam tylko, co oddaję pewną postać rzeczy, że profil Deonu na Facebooku ma ponad 200 tysięcy polubień, natomiast prywatny profil ojca Piórkowskiego około 3000. Co więcej, te przeprosiny na Facebooku ojca Piórkowskiego polubił redaktor naczelny Deonu Piotr Żyłka. A więc wciąż, mimo istnienia oświadczenia na skrzynce mailowej zarówno redakcji Więzi, jak i Deonu, zarówno po waszych komentarzach, po wysyłanych mailach, po komentarzach innych postronnych ludzi, nie pojawiło się na stronie Deonu nic, Deonu i Więzi nie pojawiło się nic na temat tego oświadczenia. Natomiast sam artykuł pani Dominiki Frydrych, jak i artykuł Więzi wciąż wiszą. I uważam, że w obliczu tego, że panu Pulikowskiemu na łamach Deonu, ani na łamach Więzi nie dano możliwości obrony swojej osoby, nie dano możliwości ustosunkowania się przed publiką co do zarzutów opartych na zmanipulowanych materiałach i że nie dano szans choćby zaznajomienia się z perspektywą drugiej osoby, ta, która do tego momentu nie miała głosu, a która została zaatakowana, ja poczuwam się w obowiązku wręcz, aby to oświadczenie opublikować. Uwaga, nie chodzi mi nawet o to, że ja mam się z panem Pulikowskim zgadzać, bo uważam, że nawet jakbym się z nim nie zgadzał z całym tym oświadczeniem, to moim obowiązkiem byłoby przedstawić choćby audytorium, jak patrzy na tę sprawę druga strona. Co więcej, wiem, że nikt nie kontaktował się z panem Jackiem Pulikowskim od momentu wysłania tego oświadczenia, nikt nie odpowiedział mu na to oświadczenie. Oświadczam też, że pan Jacek Pulikowski wyraził zgodę na publikację tego oświadczenia. Całe oświadczenie będzie opublikowane w komentarzu, a właściwie w komentarzach przypiętych w opisie pod tym filmem, a także w osobnym poście na Facebooku. Byłbym Wam bardzo wdzięczny za zarówno udostępnianie tego filmu, żeby wieść o takim oświadczeniu wreszcie się rozniosła, o istnieniu takiego oświadczenia, a także tego postu na Facebooku. Byłbym też wdzięczny za zwracanie się z uprzejmą, nieatakującą, kulturalną prośbą, a właściwie zapytaniem zarówno do redakcji Deonu i Więzi, dlaczego to oświadczenie, zarówno jego treść, jak i istnienie zostało przemilczane i czy zamierzają redakcje opublikować to oświadczenie lub w jakiś sposób się do niego ustosunkować. Ja oczywiście nie będę czytał 5 stron tego oświadczenia, bo to mijałoby się z celem. Wybrałem tylko niektóre fragmenty. Pan Jacek Pulikowski. Manipulacja dokonana na tekście polegała na wyrwaniu zdania z kontekstu oraz na nadaniu własnej interpretacji pań redaktorek miana obiektywnej prawdy. Ba, nawet podano jako prawdę obiektywną, jak złe intencje miałem mówiąc cytowane słowa. Wyjaśniam. W teorii komunikacji mówi się o nadawcy, który ma pewną intencję i przekazuje ją dostępnymi środkami – słowa, gesty, mimika. Oraz o odbiorcy, który usłyszany przekaz interpretuje.
Zwykle interpretacja nie do końca pokrywa się z intencją, czasem jest z nią wręcz sprzeczna. By zapobiec nieporozumieniom komunikacyjnym, bardzo ważnym w małżeństwie, wymyślono tak zwaną informację zwrotną, by odbiorca, opisując własnymi słowami, jak zrozumiał przekaz, mógł uzyskać wyjaśnienie dodatkowe nadawcy, pomagające zrozumieć prawdziwą jego intencję. Komunikację, porozumienie, dogadanie się utrudnia nieprecyzyjny przekaz po jednej stronie i niezrozumienie, niedobór intelektualny lub nieżyczliwość po drugiej stronie. Zarzut nieprecyzyjnego przekazu przyjmuję z pokorą. Całe życie się człowiek uczy. Jednak ogłoszenie publiczne, jakie były moje intencje, których takich, jak mi przypisano notabene, nigdy nie miałem, jest nadużyciem, zwykłą nieuczciwością. Oburzenie internautów na podaną do publicznej wiadomości intencję, uprzedmiotowienie kobiet, promowanie przemocy, nawoływanie do gwałtu jest zrozumiałe i całkowicie słuszne. Tylko że intencja została zmyślona przez panią redaktor. Czy takie zinterpretowanie moich słów wynikło z przewrażliwienia, czy z chęci przyłapania mnie na słowie, czy wręcz wykonane zostało na zlecenie, tego nie wiem. Mogę się jedynie domyślać. Jedno jest dla mnie pewne, to wiem obiektywnie, ja nigdy zarzucanej mi intencji nie miałem. To akurat mogę stwierdzić z autorytatywną pewnością. Inny fragment. Pan Jacek Pulikowski tutaj na początku cytuje swoją książkę i dalej wyjaśnia. Prawdziwie mądry mąż, słysząc, że jakieś warunki współżycia nie odpowiadają żonie, sam będzie dążył do ich zmiany na lepsze. Wie bowiem, że zmuszanie żony do zbliżeń wbrew jej woli, choćby z powodu wyimaginowanych przez nią subiektywnych wyobrażeń, niechybnie zaowocuje niechęcią żony do współżycia. Wiedząc z praktyki poradni, że ostre, nakazowe traktowanie męża, nie bo nie, często niedojrzałych mężów rozdrażnia, zaproponowałem podejście miękkie. Praktyka pokazuje, że dużo więcej osiągnie żona mówieniem o swoich potrzebach, odwoływaniem się do mądrości męża, proszeniem i pokorą niż pryncypialnym pouczeniem męża i odtrąceniem. Rzecz jasna, to wymaga mądrości i pokory, na którą nie każdą żonę stać. Tak powstały określenia poprosić, a nawet uprosić, by ratować męża i ich małżeństwo przed zniszczeniem relacji intymnej, a zatem całego małżeństwa. I inny fragment dalej. Dodajmy, że w żywej mowie zdarzają się niefortunne dobrane słowa, przejęzyczenia, a nawet lapsusy słowne i wyciąganie z nich daleko idących wniosków jest, najdelikatniej mówiąc, dowodem nieżyczliwości. Z pewnością, gdybym redagował ten tekst na piśmie, nie użyłbym słowa odmówić, tylko odtrącić, a słowo prosić, uprosić pewnie bym zastąpił cierpliwie tłumaczyć i uzasadniać, a nieuprawnione słowem nierozsądne, Bo mogą przynieść negatywne skutki dla małżeństwa. Zwróćcie uwagę, że w całym tym oświadczeniu jest sporo sprostowań, odnoszeń się do niektórych słów, wyjaśnień i słów obrony. I jeszcze raz chcę podkreślić, że absolutnie wszyscy mają prawo, zarówno WIĘŹ, DEON, jak i wszelkie inne redakcje, influencerzy, krytykować to, co powiedział pan Pulikowski, podważać, dyskutować i tak dalej. Zupełna, zupełna zgoda. Ale przepraszam, gdy jedna osoba rzuca atak, kalumnię, oskarża na podstawie fejkowych materiałów, druga się broni, mówi: przepraszam, nie to miałem na myśli, przepraszam, proszę o wyjaśnienie, przepraszam, chciałbym się ustosunkować do tych rzeczy, i tą drugą osobę się przemilcza i nie daje się jej możliwości wypowiedzenia, wyjaśnienia szerszej publiczności, o co jej chodzi. Uważam za po prostu głęboką niesprawiedliwość. Pomyślałem sobie, jaka może być reakcja po tym filmie, po tym oświadczeniu, po tym wszystkim, co staram się nagłośnić w imię oczyszczenia dobrego imienia pana Pulikowskiego. Jaka będzie reakcja? I sobie pomyślałem, że mogą być dwa rodzaje reakcji. Po pierwsze, taka linia obrony, że przeoczone zostało gdzieś to oświadczenie, zakładając nawet, że nie dotarły te wiadomości akurat z biegiem okoliczności zarówno do Deonu, jak i WIĘZI od pana Jacka Pulikowskiego i że to w jakiś sposób nie doszło. To akurat mamy twarde dowody na to i wręcz zwrócenia osobiste w moją stronę. Wiem dokładnie, że mój film dotarł do redakcji Deonu. Wiem, że to czytaliście, zresztą wysyłaliście sami maile, wpisywaliście komentarze i wciąż nie ma żadnej reakcji, na przykład ze strony Deonu na tę całą sprawę. Proszę Was o udostępnianie tego filmu, proszę Was o udostępnianie postów na Facebooku. Proszę Was, abyście uprzejmie, w sposób stonowany i grzeczny pytali zarówno redakcję Deona, jak i WIĘZI w mailach czy w komentarzach, czy mają zamiar opublikować oświadczenie pana Pulikowskiego, czy mają zamiar odnieść się do tego oświadczenia, czy mają zamiar ujawnić to oświadczenie, a jeśli nie, to czy mają zamiar się ustosunkować do treści, które podniosłem w ostatnim filmie. Uwaga, także do treści jezuitów, których teraz oglądacie, którzy wypowiedzieli się wprost, jednoznacznie, krytycznie o tekście Deona, którzy wezwali do sprostowania. Czy może udajemy dalej, że sprawy nie ma, że jakiś człowiek został skrzywdzony, jego intencje zostały zniekształcone i nawet nie dano mu możliwości obrony. Wiem, że minął już ponad tydzień od całej tej sprawy i wielu wzruszy ramionami, że no dobra, to już z tym pan Pulikowskim zrobiono z niego erotomana, nie wiem, gwałciciela i najgorszego jeszcze tam. Ale proszę ludzi dobrej woli o to, aby pomóc w tej sprawie. Tylko chodzi, podkreślam, o prawdę, o nic więcej. Bo jeżeli od prawdy będziemy odbiegać, jeżeli nie będziemy jej szanować, nie będziemy o nią dbać, to naprawdę daleko nie zajdziemy. Z góry dziękuję Wam za pomoc. Trzymajcie się. Cześć.